Albo taki dobry, albo głodny byłem. Ale chyba to pierwsze. Stary, ale jary. Sporo ogrodników, działkowców szuka takich starych, dobrych odmian. Dzień dobry, cześć i cześć, witam wszystkich widzów zgromadzonych po drugiej stronie szkiełka, z tej strony Robson, amator działkowiec. Kolejną odmianą, którą chciałbym zrecenzować dla Was, jest to dość leciwy pomidor, malinowy retro. Z ogólnodostępnych informacji dowiadujemy się, że jest to odmiana z dwutysięcznego roku, także ma już swoje lata. Nie jeden ogrodnik już się nim przejadł, a dla mnie to debiut i, i z chęcią spróbuję tego pomidora i, i go ocenię, czytaj zrecenzuję. No cóż, na pierwszy rzut oka stary, ale jary. Sporo ogrodników, działkowców szuka takich starych, dobrych odmian pomidorów, więc może to jest ta jedna z tych odmian, którą warto nabyć i, i przedłużać jej istnienie poprzez właśnie uprawianie malinowego retro. Czyli tak, malinowy retro, pomidor y, gruntowy, ale kto nam go zabroni uprawiać pod osłoną w jakimś tunelu czy szklarni? No nikt nam nie zabroni, więc uprawiamy. Pomidor jest bardzo ciekawy. Malinówka, wiadomo, przeważnie malinówki mają te kartoflane liście, ale nie, nie o to mi chodzi. On jest bardzo taki smukły, szczupły. Na pewno w jakichś ciasnych tunelach, foliakach będzie on Wam się sprawdzał, ponieważ on się za bardzo tak na boki nie rozchodzi. Nie trzeba go tutaj redukować na boki. Można bez problemu chyba go posadzić nawet co pięćdziesiąt centymetrów i da sobie radę, ale za to zasuwa do góry. Ma tutaj już jakieś metr dziewięćdziesiąt. Wyczytałem też, że potrafi nawet do dwóch i pół metra urosnąć. Także ciasny, mały tunel, ale wysoki, malinowy retro pasuje do takiego pomieszczenia jak ulał. Drugą ciekawą rzeczą jest sam owoc. Część owoców jest w kształcie kulistym. No i zaraz oberwę całą znowu gałązkę. Kurczę, nie wiem, co jest w tym, w tym sezonie. Bardzo ciężko się zrywa te pomidory. Nie chcą odchodzić od gałązki. Makabra jakaś. Tradycyjne kuliste pomidory częściowo, a częściowo pomidorki są w kształcie serduszka. Także na, na jednym krzaku możemy znaleźć pomidory o dwóch kształtach. I to jest też jego charakterystyczną y, cechą.
Uda mi się to urwać? Uda. Serduszkowate pomidorki średniej wielkości. Zanim jeszcze zważę i, i y, ocenię w subiektywny sposób jego smak, to chcę jeszcze powiedzieć, że y, dość plenny, nawet bardzo plenny ten pomidor. Kilka tych gałązek zawiązał, idąc od dołu na wysokości metr pięćdziesiąt, dorodne owoce, które jeszcze mają czas. Jak tutaj wygląda? Tutaj już troszeczkę kwiaty mi zaschły, jakiś jeden pojedynczy i na szczycie jeszcze kwitnie. Także plenny, plenny. Daje radę. Dobra, zanim zacznę ważyć, to powiem Wam jeszcze, że jak do tej pory nie miałem zbyt dobrych relacji z maliniakami. Raczej nie wiem z jakiego powodu nie udawały mi się. Dlatego stroniłem też od odmian właśnie typowo malinowych. Ale yy, zaczynając od Mazarini, od tej ruskiej mm, malinówki ala bawole serce, to to jest drugi pomidor, który całkiem, całkiem dobrze się zapowiada. Zobaczymy <laughs> zaraz zresztą jak tam w środku, a póki co ważymy. Mniejsze owocki, sto piętnaście gram, około stu do stu dwudziestu gram, tak? sto siedem, ten będzie najmniejszy, dziewięćdziesiąt gram i większy dwieście trzydzieści gramów prawie, także bardzo ładny, dorodny pomidor. Zobaczymy teraz, co mają w środku. Wielkość obok mojej miarki. Proszę bardzo. Tak to wygląda. No i kroimy. Co tam malinowy retro chowa w środku? Coś takiego. Piętka nie za głęboko wrośnięta. Jakieś pięć sześć milimetrów. Tutaj troszeczkę takie zgrubienie po obwodzie, ale może dlatego, że ten wygląda na nie w pełni dojrzały. Zobaczymy tego. Tutaj, jak można zobaczyć, piętki już w ogóle nie ma wrośniętej. No i taką też informację uzyskujemy z ogólnodostępnych informacji, właśnie, że on jest, nie, nie posiada tej piętki wrośniętej, ale są tu jeszcze jakieś takie delikatne wrosty w środek, które mogą nam tam łechtać podniebienie w, tra- w trakcie konsumpcji. I tu takie lekkie zgrubienie po obwodzie.
Ta połóweczka tutaj bardziej tak wyraźnie wygląda. No cóż, no nie ma po prostu pomidorów doskonałych. Zawsze coś. Spróbuję teraz jego smak. Powiem wam, w smaku nie ma rewelacji, ale dobry. Dobry jest w smaku. Na kanapkę jak znalazł, zobaczcie, nic prawie z niego nie, wy, nie wyleciało, nie, wy, nie wypłynęło. Przekroję jeszcze go tak, żeby sprowokować tutaj te gniazda nasienne do wypłynięcia. Nic, trzyma się kupy elegancko, nic z niego nie kapie. To nie jest pomidor lej woda. W smaku przyzwoity, także spokojnie mogę wam go polecić, jeżeli szukacie plennej, smacznej malinówki, to malinowy retro jak znalazł. Także to wszystko na ten temat. Trzymajcie się, do zobaczyska, hej!